Hej kochani, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy. Jeżeli jesteście zainteresowani oglądaniem, poproszę o subskrypcję, lajki, komentarze i proszę zostańcie ze mną do końca. Okej, tak więc y, ja zrobiłam zamówienie. Ja zrobiłam zamówienie y, w sklepie BOOHOO. Zrobiłam to zamówienie online. Mam jakoś dziesięć albo jedenaście rzeczy. Mm. Także może przejdziemy sobie do pierwszej rzeczy. Mm. Pierwszą rzeczą jest to taka sukienka. Ogólnie to mm, ja te wszystkie sukienki kupiłam po prostu tak na spróbowanie, żeby zobaczyć, jak y, te rzeczy wyglądają, bo to było... Ja te rzeczy kupiłam w zakładce sale, czyli wiecie, te, te takie na wyprzedaży to teraz były. I właśnie zamówiłam kilka sukienek tak jakoś do dziesięciu funtów i chciałam zobaczyć, jak one leżą i jakie materiały będą i tak dalej. Więc pierwszą rzeczą, ja tutaj jakby będę Wam te rzeczy pokazywać, to zdjęcie się wyświetli, bo ja te rzeczy przymierzałam na sobie. Pierwszą rzeczą jest taka sukienka. Ona ma w ogóle takie dziwne połączenie kolorów. Czerwony i taki różowy. I ta sukienka jest taka, wiecie, mm, satynowa. Ma bardzo duży dekolt. Tutaj jest tak odcinana i to jest, tutaj ma taką, mm, taką jakby, wiecie, taki sznurek, taką kokardkę i ona jest po prostu taka, mm, taka ściągana, tylko to nie jest takie elastyczne. To po prostu jest tak, y, <clears throat> po prostu ona taka jest i ona ma z tyłu, y, ma zakryte całe plecy i z tyłu też ma takie marszczenia. Mm, ja mam rozmiar osiem i ona ma tutaj rozpinany z tyłu, y, po prostu jest z tyłu taka rozpinana. I ta sukienka, ona kosztowała chyba jakoś trzy funty, chociaż wam powiem, ja ją mierzyłam, ale ona ma bardzo duży dekolt i ona jest y, tutaj w biodrach i tak dalej, ona jest po prostu na mnie za mała, także ja ją odeślę. Druga sukienka, w ogóle ona jest y, na maksa na mnie za duża, no ale wiecie, tak jak mówię wam, mm, zamówiłam te rzeczy tak na test. Jest to taka czarna hiszpanka. Ona ma tutaj takie frędzle na końcu i na rękawach też.
Ale ona jest... Mm, ja tutaj jestem szczupła w ramionach, także ona po prostu ze mnie spada. Ta sukienka była chyba jakoś za pięć funtów. Fajna jest, nawet spoko. Lepiej by było, jakby była z takim paskiem. Yy, no, ale ogólnie to jest za duża, a jest rozmiar osiem. Także ja bym potrzebowała rozmiar sześć. Druga, yy, trzecia sukienka jest to taka biała sukienka. Ona jest tutaj taka marszczona. Bardzo ładna. Tył ma też taki. Ja mam rozmiar y, osiem, ale ona też jest na mnie za duża. Jest po prostu za luźna tutaj w, tutaj w talii i po prostu mi tak odstaje wszędzie. Bardzo ładna mi się ona spodobała, ale, ale też ją odeślę. Tak jak wam mówię, ona, tak, ona sobie po prostu na test takie sukienki ja zamówiłam. E, następna, kolejna sukienka jest to sukienka taka, y, taka basicowa, z takim golfem tu. I ona ma super tył, bo ma taki, y, no tutaj są gołe plecy i tutaj idzie takie przeplatanie. Ale to wam pokażę już na zdjęciu, jak to też dokładnie wygląda. Yy, fajny materiał, taki też elastyczny. I ja mam rozmiar też osiem. Kolejna, yy, kolejna sukienka jest to taki, taka sukienka jakby taki blazer. Jest to taka czarna sukienka. Ona jest yy, bez rękawów. I ona ma tutaj takie jakby na biust jest zawiązywane. I tutaj przez, tutaj na brzuchu idą takie dwa paski i ona jest tutaj rozpinana z boku. Tak więc przejdziemy sobie może teraz do kolejnej sukienki. Ta sukienka jest taka, bardzo mi się ją spodobała, taka w kwiatki takie małe. Bardzo fajna taka też y, hiszpanka. Fajne ma rękawki, jest bardzo cieniutka, taka przewiewna. Nic przez nią nie, y, nic przez nią nie prześwituje, ani nic. No, też jest fajna. Y, ja mam rozmiar osiem.
Taka Bardot dress. Bardzo fajna. Też mi się spodobała. W ogóle właśnie na tych wyprzedażach teraz y, wszystkie te sukienki to w ogóle były po trzy pięć funtów, tak jak mówię. Ja robiłam zamówienie takie do dziesięciu funtów. Teraz Wam pokażę, jest to taki zestaw, spódnica i top. To mi się bardzo spodobało, ale to było oddzielnie. Znalazłam najpierw tą spódnicę. To nie było jako y, jedno, jako, jaki, jako y, jeden zestaw, tylko osobno. Najpierw znalazłam tą spódnicę, taka biała spódnica. I do tego później znalazłam też top. I ja na początku nie wiedziałam, to tak dziwnie jest, ale po prostu wiecie, to jest jako... Mm, to jest po prostu wkładane i to jest i ten pasek, no po prostu tak to wygląda. Ten pasek jest tak osobno. Bardzo fajna mi się spodobała. Spódnica też biała. I do tego jest taki top na długi rękaw. Dokładnie taki sam. Tylko jednak powiem Wam, że ja bym sobie to zatrzymała, ale to jest, ja wzięłam rozmiar M, ale jest to o rozmiar za duży. Ja bym potrzebowała rozmiar S. Także to będę musiała odesłać. Kolejną rzeczą jest to sukienka i ją sobie na pewno y, zatrzymam. Jest to sukienka taka koktajlowa. Ja też już ją przymierzałam, ją na pewno sobie zatrzymam. Ona jest taka na regulowane ramionczka. Tutaj ma takie... Y, ona tutaj nie ma żadnych poduszek ani nic. Ale jest taka... Taka też takie ma marszczenia. I ona jest, wiecie, taka midi dress. Bardzo ładna. Bardzo mi się podoba. Taka długa. Ona jest za kolana. Ale bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie opina i jest taka, no wiecie, prosta. Bardzo ładnie się w niej wygląda. I ona ma tutaj zamek w... Zamek ma z tyłu i ona jest taka jakby taka siatkowana. Ją sobie na pewno zatrzymam. Ja mam rozmiar, nie wiem czy już mówiłam, ja mam rozmiar y, osiem. No, ale tą, tą sukienkę na pewno sobie zatrzymam. Jestem z niej bardzo zadowolona. Jeszcze Wam pokażę, jeszcze zamówiłam jedne buty. Też mi się spodobały.
Są to takie sandały na obcasie wiązane. To jest taki kolor... On wygląda tak jakby... No to jest taki nude. Wiecie, to też kamera inaczej odbierze. I ten... Y, te buty wyglądają tak. Tak wygląda przód. Tak wyglądają z boku i fajnie, ten obcas jest taki... Y, on jest taki zwężający się ku górze. Ja mam rozmiar trzydzieści siedem i wam powiem, że ta podeszwa jest też taka fajna. Nie jest taka, y, wiecie, cienka. One są po prostu, wiecie, zawiązywane. Bardzo mi się też spodobały. Ja też już je mierzyłam. Mm. Też już je mierzyłam. Są no nawet wygodne, ale ten obcas taki wam powiem średni. Takie wysokie, niewysokie. Wiadomo, to też inaczej jak się ubierze i się wyjdzie na zewnątrz i się w nich chodzi. Ale no... Teraz to raczej na pewno na zimę ich nigdzie nie ubiorę. Chyba że może na jakąś imprezę czy coś. No, ale ogólnie powiem wam, że ten przód mi się bardzo spodobał. Fajne są i one też nie były y, drogie, bo kosztowały jakoś dziewięć funtów. Dlatego też je wzięłam. Aha, i ostatnią rzeczą, którą wam chciałam pokazać, jest to, są to spodenki, takie shorty. Tutaj na górze taki jeans y, ciemny, a na dole są takie jasne. I tył taki. Takie, wiecie, zwykłe shorty. Ja mam rozmiar y, osiem. No. Takie basicowe. Też mi się spodobały, więc sobie je wzięłam. Fajnie. No i kolejnym filmikiem, ja też zamówiłam, y, zrobiłam zamówienie z Shein. Też jest dosyć duże. I myślałam, że y, zrobię dwa osobno, ale jednak stwierdziłam, że zrobię jedno duże. Y, w jednym filmiku, te dwa zamówienia w jednym filmiku. I to będzie następne, bo wam powiem, że no trochę się tego nazbierało. Y, no, ale ogólnie to powiem wam, że teraz można fajne promki w... fajne rzeczy na tych promkach wy...
znaleźć. No, także ja Wam powiem, że bardzo się cieszę z tych zakupów. Też to był taki test. Trochę. Mm. No, ale wiadomo, niektóre rzeczy są y, też za małe, niektóre za duże. Ale ja i tak się cieszę. No, także kochani, y, ja dla Was też szykuję kolejnych kilka filmików. Także y, bądźcie cierpliwi, bądźcie cierpliwi i czekajcie na kolejne filmiki. Ja się z Wami żegnam teraz i życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia wkrótce.